Dzień dobry, dzisiaj sobie zagramy trochę w Among Usa, na razie zginęłam. W ogóle mam taką jakby, można powiedzieć, przyjaciółkę w y, ten, w Among Usie. To jest Felicja, <laughs> która normalnie się wkurza, jak normalnie ją, jak mnie zabili. Proszę bardzo, wam pokażę. Mm, zaraz jej napiszę, że będzie u mnie na... Ej, Fasolka jest impostorem? W ogóle nie, nie wiedziałam. O, Felicja. Felicja to jest moja przyjaciółka, którą ja jakby, to jest, której nie znam. Ja ją po prostu poznałam teraz w Among Usie, więc będę za nią łazić. Mm, już może taski lepiej zrobię, co? Mm, byśmy mogli wygrać. Hop, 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 hop. Hop, dobra, dokończyłam, bo tu mnie zabili. Właśnie tu jest mój bałwanek, taki psikly. No dobra, ale trudno. Lecimy dalej. Robienie tasków. Aha. Dobra, Pipi znowu robi self-reporta, nie? Ona zabiła podejrzanego. No, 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 to Pipi, no. Pipi, fasolka, chociaż fasolki w ogóle, ale fasolka nic się nie odzywa. Mm. Mm, no, więc ja sobie poczekam tutaj ich bla, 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 bla rozmowy. Wenta zobaczyła przez ścianę, to chyba zobaczyła fasolkę. Wywalają impostora, dobra, super. Super. I, dobra, już jest po bleblance, idziemy dalej robić taski. Kapelki. Napiszę taski. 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 No Felicja. Co? Zobaczyłaś, jak fasolka zabija? Czy co? Bo nie wiem. Wow, fasolka odezwała się pierwszy raz. Ten, drugi szary, czy mm, wie jaki. <laughs> Fasolka! Głosujcie na fasolkę. Jakby co, lecicie na y, y ty, więc się starajcie. Pisałam im, że lecą na YouTube, więc zobaczymy ich reakcję. Hi, hi, hi. Dobra, idziemy dalej robić taski. Impostor został. Lecimy. Gdzie ja mam taseczki? Aha, już nie mam taseczków. Dobra, to w takim razie sobie zobaczę, gdzie jest. Yy... Fasolka sobie tutaj leci. O, Felicja. Pipi, nie zabijaj mnie.
No serio, nawet mi nie dadzą napisać? Serio. Robię, uwaga, A S M R magnesów. Tak. Chris jestem. Dobra, no lecicie. I przepraszam was z, też za te hałasy z tyłu, ale okej. Najwyższe przegramy, no przegramy, przegramy, przegramy. Ufam nikomu, fasolka, ja ci też nigdy nie ufałam, sorry. A jak możecie crewmate'a wyrzucić? Piękne rozmowy. Piękne. Ale będzie kilka z wami. Mm, no czemu nigdy nie mogę nic wysłać? No dobra, i teraz wywalcie fasolkę, bo teraz musicie. Mm, cyjan, no, no wow. Wow, odkryli to. Dobra, już wywalcie, ja po prostu sobie poczekam. Dobra, głosują. No Felicja, no gło... Dobra. Lecimy, nie mogę się doczekać reakcji Felicji. Dobra, let's go. Dobra, wywalona. I wygrana. No, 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 no. O matko, nie mam mojego koloru, to szary będę. Ej. Bo niektórzy nie wiedzą. Nie wiedzą. Lecicie na YouTube. Lecicie na YouTube. Nazwa. Nazwa. Julia. Piu. Dobra, lecimy. Oni piszą jakieś bardzo dziwne rzeczy na czacie, więc wam tego nie będę pokazywać. Po prostu robię cięcie, bo oni tam przeklinają i nie chcę wam tego pokazywać, więc no. O, Pipi jest. Pipi. Pipi, pipi, pipi. Dobra, no zaczynamy start. Tańczymy. Teraz jestem w tym róże, nie mam białego. Ja bym może to ubranko zmieniła, ale na co? Na to? Nie, okropnie wygląda, może bez. Albo w krzakach.
Założę krzaki. Łażę w krzakach. Łażę w krzakach. Zaczyna się! Crewmate. W ogóle Rudolfik jest, ale fajnie. O, znowu jestem engineerem. W ostatniej rundzie też byłam engineerem, ale tego nie nagrałam, więc... Yy, o, mam skana. Skanujemy sobie. Okej. Okay. Czekam sobie na Felicję. Dobra. Czarny jest ok. Czarny. Czarny, clear. Czar, czarny. Clear. Eee, okej. Znowu fasolka, okej. Mm. Dziękuję za oczyszczanie mnie i niby fasolka. Y, to na fasolkę? To na fasolkę? Mm. Chyba na fasolkę. Po prostu na fa- ja chyba na fasolkę. Ej, skip czy na fasolkę? Ej, czekaj. Nie ma fasolki. Właśnie. Ej, X D. Ej, szybko muszę wysyłać. Aha. Aha, fasolka tu jest! Boże, nie zauważyłam jej. Chwila, cały czas widziałam. A, dobra, i fasolka była. No i lecimy. O nie, zapomniałam im powiedzieć, że jestem engineerem, to ze mnie za pupka. Jestem pupką. Wejdziemy sobie do elektryka. Ogólnie mam mało tasków, ale okej. Już wszyscy chyba mamy mało tasków, więc... Um, czarny, czerwony, jak czerwony z czwarty z rzędu impostorem, to... Yy, to ja nie wierzę. To ja nie wierzę. To ja nie wierzę. Światełka. <gasps> Felicja, jak mogłaś? Jak mogłaś?
Czy to Freddy Fazbear? Ale jak Felicja mogła? Dobra, po tej rundzie mm, będzie nowy odcinek. Obiecuję, że wleci, bo ja będę nagrywać pod rząd i będę je wrzucała. Jak mogła mnie? Czy to Freddy Fazbear? Har, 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 har. Okej, brawo! Brawo! Barwo napisałam, nie brawo. Brawo, mądrości. Kogo kikować? Yy, na pewno nie, może i, może i Felicja jest impostorem, ale nie wywalaj. Nie wywalaj jej. No jest! <laughs> Tutaj taka przekreślona, umarnięta jestem. Snitch, kto jest Snitch? Aha. Ja myślałam, że Stitch. Dobra. Dobra. Felicja ma jednego, ale jak, jak, jak ona śmiała, jak ona śmiała. Jak ona śmiała. Jak, jak ona mogła? Felicja. Felicja, jak ona mogła? Dobra, trudno. Robimy taski. Trudno. I teraz widać, ja robię taski, to wy nie robicie. A to nie tak, że wy robicie, a ja nie robię. <laughs> Żeby nie było. No po co żeś to klikasz, co? Mm. Mm. <gasps> Jak Felicja wyszła! O kurde, ale dramaty. O kurde, ale dramaty normalnie. Ale dramaty normalnie, nie... Co? A... Nie, spo... nie spodziewałam się tego, tak w ogóle... A... Felicja, zawsze będę miała cię w moim serduszku, mimo że, mimo po tej zdradzie, że mnie zabiłaś. Serduszko dla ciebie. Serduszko. Serduszko dla niej. Serduszko dla Felicji, mimo że mnie zdradziła, zabiła. Serduszko dla niej. Ja już widzę to, co czat wyjaśnia.
Proszę bardzo, serduszko. Proszę bardzo. Dla F, L, I, C. Zróbcie snitcha. Snitcha dla y, ten, dla Felicji zróbcie. Biedna Felicja. Będę za nią tęsknić. To była moja bestii. Będę za nią tęsknić. O mateczko. Będę te... O, czerwony w końcu jest crewmate'em. Będę tęsknić za, za, za... Będę tęsknić za Felicją. Okej. Będę tęsknić za Felicją i zostawcie serduszko w komentarzu dla Felicji. Bo Felicja była jedyna normalna. Czy nie jedyna normalna, no jakby broniła mnie, jak mnie zabili, mówiła kto, kto, kto mnie zabił i miło była, no, no, no. I tu w ogóle umarłam przez Felicję, ale w banku nie bądź taki przykry, ponieważ to jednak Felicja umarła. Możemy zrobić tego taką historyjkę, że to Felicja umarła na deprechę, jak, jak zabiła swoją bestię. Możemy tak to uznać. Okej. Żółty. Nie wiem w sumie kto jest, bo nie sprawdzałam. Uuu, wywalajcie tego listonosza i... Nie wiem. Felicja. Felicja. Nie zabiła. Wyszła. Bestii mnie zdradziła, ale nadal ją uwielbiam. Będę za nią tęsknić. Tak. Będę tęsknić. Mm, będziemy te- ja tęsknię. Dobra, lecimy. Walili nie impostora. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. Mi pozostaje robienie tasków. Aha, i już nic mi nie pozostaje, bo nie mam tasków, co klikacie. Znowu nie sprawdziłam, kto jest impostorem. U mnie jest yy, dwudziesta... Nie no, już muszę powiedzieć zero, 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 trzy. Możemy to uznać za trzecią w nocy, okej. <laughs> Okay. Gram se o trzeciej w nocy w Among Us, nie no wiem. Kafę, kable robiłam sobie tyle. Dobra. Kurde. Ja czekam na tą rundę, bo chcę im opowiedzieć historię o mojej be... Aha. Słuchajcie. Słuchajcie. Moja bestii. Moja bestii.
Felicja. Felicja nie zabiła. Zdradziła mnie. Ale nadal uwielbiam. Będę tęsknić. Tę, tę, tęsknię za y, y, Felicją. Dobra, no to jeden odcinek. Do zobaczenia na drugi. Pa!